Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Podczas pięknej pogody. Śnieg się topi, deszcz pada, jest bardzo przyjemnie. Edziu, jak widać, już się nauczył, że ja kamery nie muszę trzymać w ręku, żeby on się zmrowił, że się nagrywa, tylko się już cieszy i skacze, jak włączam tą kamerę. A jak nie włączam, teraz tu chodziłem po podwórku, to nie skakał na mnie, no. Taki on już ma, lubi się popisywać. Czekaj, Edziu, czekaj, niech one wylecą. Bo je zaraz będziesz ganiał. Już poleciały, to leć. O, dobra. Poleciał, a my co? Zabieramy się za robotę, bo dzisiaj jest poniedziałek. Chciał, nie chciał. Trzeba ogarnąć królikom. Już tam Edziu poleciał. Tutaj im otworzyłem okienko, może się zmrowią do tego kurnika. Ale słabo to wychodzi na razie. O, jajka muszę dzisiaj zebrać, wczoraj nie zebrałem. No, a co tutaj? No trochę wody narozlewane. Tragedii nie ma, dlatego dzisiaj tylko dołożę słomy, niech mają grubiej. Edziu, no gdzie się tam pchasz? Chodź. O, jest i szara kurka, ta bocianka szykowana. Lata sobie, dobra. To robimy, lecimy do królików. Trzeba im tu poogarniać. Lecę po taczkę. Trzeba im tutaj przeczyścić. Dzisiaj postaram się zrobić takie skrócone porządki. No ale im to trzeba, bo już przez tydzień swoje narobiły, no nie? Trochę tutaj macie tych bobków. No to zaczynamy. Dobra, taczka przywieziona. Można zaczynać. Łatka do czarnego na wizytę. Zapraszam, tylko mi tam grzecznie, bo ja nie będę miał jak tutaj inaczej potem wam posprzątać. Dobra, są. No to szybka akcja. Śniegu mi tu napadało na górę, ale co zrobić? Dobra, cyk, cyk, cyk. A trochę się nazbierało. Się wszystko ładnie przeczyści. Aż w tydzień, aż tyle, no. Dużo jedzą, to i dużo robią. Widać, im smakuje, skoro tyle jedzą. One tam grzecznie na dole siedzą. Jak widać, trochę latają, ale nic się nie dzieje. Małych nie powinno być, a ja sprzątam. Ogarnięte, wysprzątane, grubiej posłane słomy. W miarę szybko poszło, podsypałem tą o tamtym, nie Sandezja, ale to takie prawie samo mi się wydaje. Zdaję egzamin póki co, nie widzę dużej różnicy. Sandezja czy to, jakby to było w opakowaniu od Sandezji, to bym się wcale nie zorientował, że to coś innego. Dobra, sianko, pasza, wszystko mają. Wody jeszcze mają, bo dzisiaj im dolewałem. No i dobra.
Macie na razie gotowe i lecimy zobaczyć, co w kurniku. Mam nadzieję, że ta kamera mi nie zmoknie za bardzo, bo ciągle pada. Szkoda by było, żeby się coś uszkodziło. Tego lecimy do kurnika. W kurniku rano było 6 stopni. Zaraz wam pokażę, skąd wiem. Cześć maluchy. O, zboże już wysypane oczywiście. Ale o tutaj zamontowałem taki czujnik. Czujnik od termometra, który mam w domu, bezprzewodowy. No i 6 stopni. Rano on dosyć dobrze pokazuje, bo na dworzu mniej więcej się tam zgadzało. Dobra, sprzątam tutaj, to się włączymy. Malutka za daleko nie chodzi z tymi maluchami, a te nie chcą przyjść. Co najwyżej kury do niej wychodzą, ale bez awantur. Kurnik wyczyszczony. Dobrze jest. Znaczy wyczyszczony, no. Nowe, posłane, przegarnięte trochę, co stare. No i tyle. Tylko problem mam z poidłem zboża, im dosypałem, ale poidła muszę wyczyścić, bo jedno się już zatkało. Wezmę pod ciepłą wodę i je wyszoruję. A drugie wygląda bardzo niedobrze, bo cały czas stało na dworze. Dobra, Edziu, idziemy do domu, się zagrzejemy, wyczyścimy, to wyjdziemy. Chwila zejdzie. Chodź, Edziu, chodź. Dobra, jedno poidło mają ogarnięte. Mam nadzieję, że póki co im wystarczy. Tu kupa tego towarzystwa już siedzi. Jest! Biała z maluchami. I o to chodzi. I tutaj mamy resztę maluchów. Powinny wszystkie być. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 w środku. Lecę, zamknę tam okienko, o ile są wszystkie. Jeden wyszedł skubany, ale zaraz tutaj mu przymknę. No leć do środka, nie bój się. Tam masz wszystkich w środku. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Zamykamy. To już z białą, co by było najgorzej, powinno być dobrze. Dobra, nie ma ich w środku. A zobaczymy, jak sytuacja u czarnej. Tu kaczki gęsi na razie chodzą. Edek, no nie wchodź tam. Dobra, może jej nie ma. Akurat. Nie ma. Nie ma nikogo, dobra. Zamykam i zaraz ten wybieg też zamknę. Dobra, tutaj pozamykane. Ale gdzie jest czarna z małymi? Chyba tutaj, pod tym kurnikiem. W sumie jakby chciała, to i do tego też by się mogła przenieść. Ale jak coś, to czarna, masz tam miejsce w kurniku. Jesteście maluchy tu, czy was nie ma? Jakiś jest. Kilka jest, ale białej nie ma. Gdzie ona polazła?
O co tu chodzi? Tu przyszła zjeść, dobra. Może z nimi wrócę, jak już raz weszła na grzędę, to powinno być dobrze. To by mi bardzo dużo roboty dzisiaj oszczędziło. Zamykam tutaj, żeby tu mi nie przyszły na noc czasem. No i dobra, z białą już powinno być dobrze, bo już weszła na grzędę. Kurczaki też na grzędę powskakiwały, to już wiedzą, o co chodzi. Teraz z czarną trzeba pomyśleć. A tak przy okazji to całe pielgrzymki tu dzisiaj przylatywały. Patrzcie, wszystko wyjadły, te kulki tylko im nie idą. To im też dosypię trochę słonecznika. Kurom też nasypię trochę, bo lubią. To może prędzej się tu zejdą. Część się zeszła tych maluchów i nie narzeka, też tam przy szybce chodzą. A reszta jest tam. Jejku, jakie tu błoto wszędzie. No ale one przyszły tutaj zjeść, one tutaj jadły i wcześniej, to na razie ich nie ganiam. No i dosypiemy trochę tutaj. Za dużo nie sypię, żeby tam nie przemokło. Jeśli kiedyś poprawi ten daszek, to będzie można większy zapas sypać. Ale póki jestem w chałupie całe dnie, to mogę im dosypywać. Jak się kończy, a dzisiaj to tu po 8 i po 10 było naraz. Perliczki coś polubiły śnieg. A gdzie ta czarna już poszła? Gdzie ona się kręci? Znowu gdzieś poleciała. Znając życie, to do lasu się będę musiał z nią ganiać, bo w środku jej nie ma. Słyszę je. A, pod Lublinem są. No będą się tak kręcić na razie. Dobra, Edziu, chodź do domu. Chodź, chodź. Edziu też posiedzi w domu, żeby ich tutaj nie straszył. Poczekam z godzinkę, zobaczę jak sytuacja. Jak będzie niedobra, to Edziu będzie w domu albo w kojcu i wtedy spróbuję czarną zagonić, bo z miałą, myślę, nie będzie już problemu. Jak już sama wchodzi, to już powinna wchodzić, szczególnie że tam ma zamkniętą tą budkę. Chyba że jej budkę bym otworzył, tą budkę zamknął, a otworzył ten wybieg. Może tak by było lepiej, ale ona też lubi na tą budkę włazić z niej i będzie siedzieć. Jak już weszła, może będzie wchodzić. Dobra, Edziu, chodź. Idziemy pod kominek, bo ja cały przemokłem, ty zresztą podobnie, chociaż tobie to nigdy nie przeszkadza. Chodź, chodź. Edziu w końcu, bo ganiałem pisklaki teraz. Siedział w domu z półtora godziny nawet, zanim mu się mocno znudziło. Już tam piszał w drzwi, uderzał. No już chciał wyjść, ale udało mi się zapędzić te kurczaki. Zajęło mi to sporo czasu. Ta szara to cały czas chce wychodzić, dlatego tu przymknąłem na chwilę. Mimo że mama jest, proszę bardzo, na grzędzie. Wszystkie są. Strasznie długo mi to zeszło.
Bo jeszcze z czarną nie było tak źle, ją to zagoniłem i tam parę przy niej było. Ale ciągle ze dwa, trzy, to jeden zostawały z tyłu, gdzieś tam przy starej budce i piszczały. Jak ja się po niego wracałem, to i ona się po niego wracała. I tak się tutaj ganialiśmy. No w kurniku to jest cieplej niż na dworze i nie jest mokro przede wszystkim. Jest posłane, tam jest szara kurka. No dobra, siedźcie tutaj. Z białą nie było takich problemów, bo zamknąłem jej budkę, tu otworzyłem okienko. No i przyszły. No i tam się trzyma, te pisklaki to same już na grzędy wskakują. Taka ich natura, przecież one się nigdy nie uczyły wskakiwać na grzędy, ale takim wygodniej. Może pomyślę nad jakimiś kartonami, ale nie ma sensu chyba za bardzo, bo one i tak już są na grzędach. Zobaczymy, czy tamte wszystkie przyjdą na grzędy. No ale to będą siedziały na grzędach raczej. Tutaj to nie jest tak zimno. W nocy ładnie jest na plusie, jak się zamknie te drzwi. A już jak teraz one mi się tu zmrowią do środka, to nawet i w dzień drzwi by mogły być przymknięte, a tylko z okienka bym je puszczał. Tylko znowu tu wtedy będzie dosyć ciemno. No. Muszę zadzwonić do elektryka, może by mi zrobił tu światło, pociągnął od chałupy. To nie jest takie proste. Kiedyś tu był prąd, widzicie. No ale to kiedyś, to już jak się wprowadzałem, to już tam się do niczego nie nadawało. No ale może znowu by się dało to jakoś odtworzyć. Tych słupów na szczęście nie wyrzuciłem. Mogą się przydać. O, krzywulec gdzieś leci. Już pewnie szukać jedzenia. No dobra, teraz im zostawię otwarte. Przymknąłem furtkę, żeby miały dalej. Kogutek, naokoło musisz iść. I oby się to udało, bo ojej, się naganiałem, a tu takie błoto, aż się człowiek zapada. Co zrobić, taka pogoda. Ale idą mrozy, to pewnie to zetnie. To jeszcze będzie ślizgawica do tego. No wszystko tu mają, nic im nie powinno brakować. A, nie nagrywałem nic z tego ganiania kurczaków, bo tu cały czas siąpi, pada. Jest bardzo mokro, już mi zaczął wariować ten mikrofon. Tam wszystko na nim wyskakiwało na tym ekraniku. Gdzieś złapało wilgoci, ale na razie jest w porządku. Oby tak było. Szkoda, żeby się poniszczył sprzęt. No, a musiałem latać po deszczu, nie miałem wyjścia. No te biedaki też się nalatały po deszczu, no bo dla nich taka przeprowadzka to niecodzienność. Ale może już będzie dobrze, ale to by była dla mnie wygoda. Jakby wszystkie już były w kurniku, to dużo lepiej. Grzęd im starczy. Dobra, ja się chowam do chałupy, bo już kury teraz, już jest ich godzina, że będą się schodziły. Myślę, że gdzieś za godzinkę wszystkie powinny być. No wyszedł jeden, no. Lecę po niego. Po co żeś ty tu przyszedł? No już byłeś w kurniku, tam masz mamę, całe rodzeństwo, to do starej budki ci się zachciało, a teraz pod skodę. No i tam się schylać w te błoto i go wyganiać. Tak to wyglądała moja robota dzisiaj przez pół dnia.
Ta już na grzędach siedziała z małymi. Teraz wzięła i wyszła. I próbowała do tej budki wejść. Znowu jej się odmieniło. Może tam trochę za ciasno jej się zrobiło. To jeden jest problem, a drugi bocianka nigdzie nie widzę, ale przed chwilą go widziałem. Ale się trochę obawiam, bo z tych drzew to takie dzisiaj przez cały dzień duże czapy śniegu spadały, żeby go gdzieś nie przycisnęło, no. A on sobie spod skody wyszedł zadowolony. A ja się o ciebie martwię. Ty idź do kurnika lepiej, ta twoja miejscówka to jest pusta. Ojej, schodźcie się już, schodźcie, już dużo czasu nie zostało w sumie. Ale znowu się kręcą, to czarna przed chwilą wyszła, teraz znowu weszła. Te poszły tam, jedzą, piją, w środku też wszystko mają, no nic. Muszę tu latać, obserwować, bo jak mi się gdzieś pochowają na noc, to będzie ciężko je połapać, bo ich jest dużo. Tak jak tą czarną tu zaganiałem, to zawsze któryś ucieknie na bok, zawsze któryś zostanie. Po 10 razy trzeba się kręcić. No co zrobić, no. Samemu się ciężko gania. Bocianek, furtka już zamknięta, idź bramą. Bramą idź. Bocianek, no. On też czasami tak ma, że jak furtka zamknięta, to nie może trafić. Albo chodź, ja ci otworzę. Chodź, bocianek, chodź. Otwarte. O, do bramy za daleko, naokoło nie będzie chodził. Nie no. Zaraz odwiozą mnie do tworek chyba, no. Czarna przeleciała górą, tu se weszła, sama siedziała. Te już po całym podwórku latają. Teraz to połowa jest w kurniku tych pisklaków. Połowa tutaj, połowa to już nikogo nie może znaleźć. Ile ty ich tutaj masz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć mi wychodzi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tak by było, no. No to jeden jest tam. Teraz tego jednego muszę znaleźć i dołączyć, bo samemu mu będzie ciężko. To jakiś on najgrzeczniejszy, co siedzi pewnie w kurniku, albo w ogóle jeszcze gdzieś poszedł. Jest tutaj. No leć tam do czarnej. Ale czarna już nie jest w kurniku, już jest w waszej starej budce. No ale jak ja mu to wytłumaczę? No tak, tak, w budce, jest w budce. W prawo, do siebie, tak jak byliście ostatnio. Tutaj właśnie ostatnie sztuki wchodzą. Jeden u góry został, no. Patrzcie go, jaki mądry. Na dół schodź. No zeskakuj. O.
Poddałem się. Ona wskakiwała na najwyższą grzędę. Kurczaki waliły w tą szybę i piszczały strasznie. No nie da rady, no. Tylko otworzyłem na chwilę, wszystkie tu wyleciały. Ona już się zabiera do środka. Może tam jednak cieplej, może lepiej. No też ona ma małą powierzchnię, może lepiej się dogrzeją. Bo tutaj się od razu uspokajają. I cały dzień roboty na darmo. Tyle co wysprzątałem tam królikom, kurom. Edek to już aż nie piszczał, a wył, już się całkiem schował do budy. Bo on bardzo lubi ganiać pisklaki. Jest pewnie na mnie bardzo zły, że go nie wziąłem do tej zabawy. Ale tak to byśmy pewnie ich nie znaleźli już. A tak to są wszystkie z tego, co liczyłem, i u białej, i u czarnej, no ale z powrotem do budek. Chyba jedynym wyjściem będzie któregoś dnia, nie wiem, te całe budki przenieść. Może one niech jeszcze podrosną, bo od czarnej to bez problemu na grzędy wchodziły, już tam sobie siedziały. A te słabiej, te na ziemi. Chociaż wcześniej wchodziły na grzędy, ja nie wiem czemu na koniec dnia wszystkie do okienka i chcą iść do siebie. No siła przyzwyczajeń. Ja im tam nawet w środku karton zrobiłem, je zapakowałem tam. To wszystko od razu ucieka. Tak na szybko karton wycięłem otwór, żeby mogły tam wchodzić. I jedyny plus to bocianek śpi obok tej szarej kurki, no i dobrze. Kumplujcie się. Dobra, tu się wszyscy już zeszli, to zamykam. Ej, cały dzień na nic. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. No taki nieudany dzień mi dzisiaj wyszedł. Pogoda straszna, zimno, mokro, wiało, same błoto wszędzie się narobiło. Pół dnia walczyłem z kurczakami. O, już się nie obrażasz? No trudno, nie mogłeś już poganiać tych kurczaków. Cały dzień ganiałem się z tymi kurczakami, summa summarum mogłem nic nie robić. Zostały w budkach jak były. Nie wiem, ja na razie nie widzę sposobu, jak je przenieść do kurnika. Może jak podrosną, to będzie prościej, żeby to było wiosna, lato, by było cieplej, by nie było takich problemów. By te budki im się otwarte okienko na noc zostawiało i w końcu same by zdecydowały, kiedy tam się przenieść. No ale się bałem, bo no jutro mróz zapowiadają, tam jutro, pojutrze. I się boję, że tam będą mieć za zimno, no ale kwoka chyba wie, co jest najlepsze dla jej piskląt. Może tak mają lepiej, może tak łatwiej jej obciąć. Dobra, nie przedłużam. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia jutro, mam nadzieję. Cześć!